Cześć, siemanko, witajcie po Lublinie. Kilka dni z lekkim opóźnieniem filmik wlatuje, no ale wlatuje generalnie, więc miałem tam po prostu kilka spraw, ale generalnie film się udało w końcu wrzucić. Bardzo się cieszę, że do tego Lublina dotarłem. Dawid zorganizował świetny turniej, poznałem wielu fajnych gdzieś tam ludzi. Udało się trochę przybliżyć niektórym ideę sportu pamięciowego, czym jest nasz projekt King of Memory i tak dalej, i tak dalej. No niemniej jednak pomyślałem sobie, że warto by przedstawić po prostu taką genezę sportu pamięciowego, skąd to się w ogóle wzięło i co to tak na dobrą sprawę jest. Także dzisiaj będzie w takiej formie trochę encyklopedycznej. Macie tutaj taką prezentację, którą gdzieś tam Wam omówię, pokażę w ogóle, skąd to się wzięło i na końcu przejdziemy jeszcze do takiej szybkiej, praktycznej rzeczy, żebyście też kilka rzeczy zobaczyli. No dobrze, skąd wzięły się w ogóle sporty pamięciowe? Ok, jeśli chcemy mówić o sportach pamięciowych, to nie możemy pominąć przede wszystkim tych dwóch tutaj postaci. Tony Buzan oraz arcymistrz szachowy Raymond Keeney, Grandmaster Raymond Keeney. Jeżeli chodzi o Tony'ego Buzana, to jest taka legenda, jeżeli chodzi o samą strukturę badań nad pamięcią. Niekoniecznie, on nie był sportowcem pamięciowym, on te sporty wymyślił. On był przede wszystkim profesorem, który zajmował się badaniami nad pamięcią, który jakby tutaj opracowywał metody uczenia się, powtórek dla studentów, dla szkół i tak dalej, i tak dalej. Jakby w tym temacie się rozwijał w obszarze neurologicznym, psychologicznym i tak dalej. No i był człowiekiem, który w ogóle wpadł na pomysł zorganizowania czegoś takiego jak turniej pamięci, jak sporty pamięciowe. No i do tej swojej idei tutaj starał się przekonać i przekonał ostatecznie Raymonda Keeney, arcymistrza szachowego. Być może znacie, być może nie znacie. Raymond Keeney w swoim prime tam przekroczył 2500, więc nie był jakimś mega dobrym arcymistrzem. Niemniej jednak był świetnym trenerem i świetnym organizatorem turniejów szachowych. Raymond Keeney był na przykład sekundantem Wiktora Korcznoja w meczu o Mistrzostwo Świata z Karpowem. Raymond też organizował na przykład mecz o Mistrzostwo Świata Kasparowa z Nigelem Shortem tam w PCA, <clears throat> czy te słynne mecze ZSRR kontra reszta świata, więc no tutaj w tych obszarach Keeney radził sobie świetnie, napisał też około 100 książek szachowych, więc był dobrym teoretykiem jako tako. <clears throat> No i bardzo mu się spodobała idea jakby sportów pamięciowych, to co Tony Buzan mu gdzieś tam przedstawił. No i razem we dwóch zorganizowali oni pierwsze Mistrzostwa Świata Pamięci, które odbyły się, jak widzicie, w Londynie w roku 1991. Jakby od tej daty możemy tutaj mówić, że zaczęło się coś takiego jak w ogóle jak sport pamięciowy. No i tak wyglądało pierwsze logo, nie? Sportu pamięciowego, czyli ten tutaj widzicie World Memory Championship z tym tutaj słoniem.
Jak wygląda format takich pierwszych Mistrzostw Świata w Londynie? Generalnie tak, jeżeli chodzi o takie zawody stacjonarne, tak jak wyglądają Mistrzostwa Świata, ten format nie zmienił się praktycznie do dnia dzisiejszego. Tam jest parę gdzieś tam drobnych zmian. Co do zasady jednak format samych Mistrzostw Świata się nie zmienił. Trochę inaczej wygląda, jak to są organizowane narodowe openy i tak dalej. Aczkolwiek gdzieś tam pewnie kiedyś indziej przy okazji takich openów będziemy to omawiać. Niemniej jednak ten format wciąż jest podobny. No i tak, mistrzostwa trwają 2 dni, 2 dni zazwyczaj. No i w trakcie tych 2 dni macie właśnie tych 10 konkurencji. Czyli tak, macie zapamiętywanie cyfr w godzinę. Macie po prostu godzinę, jak najwięcej cyfr trzeba zapamiętać. Macie zapamiętywanie cyfr w 5 minut, czyli w tym czasie po prostu te cyfry trzeba jak największą ilość cyfr zapamiętać. Liczby ze słuchu, czyli co sekundę speaker z laptopa czy tam do mikrofonu wymawia Wam cyfry co sekundę. 7, 8, 9 i tak dalej, i tak dalej. No i macie 3 próby. Pierwsza próba to jest 100 cyfr, w drugiej macie 300 i w trzeciej macie 500, chociaż teraz już zwiększyli chyba do 600, bo tam wyniki zaczęły podchodzić pod te 500 cyfr, więc zwiększyli. Zapamiętywanie kodu binarnego w 30 minut, czyli dostajecie kod binarny 0 1 1 0 0 1 1 0. No i macie 30 minut, żeby jak największą ilość tego kodu zapamiętać. Zapamiętywanie talii kart w godzinę, też macie po prostu godzinę na to, żeby te talie zapamiętać. Tak, więc to jest też ciekawa konkurencja. Zapamiętywanie słów 15 minut, czyli macie 15 minut na zapamiętanie jak największej ilości słów z waszego języka. Czy z polskiego możecie sobie też ten język tutaj wcześniej powiedzieć, że przyjeżdżacie i wtedy wam język polski zrobią, tym bardziej, że gdzieś tam Polacy często się pojawiają, nasi pojawiają się na tych międzynarodowych zawodach, więc ten język polski gdzieś tam już jest standardowo niemalże, także jest dostępny. Zapamiętywanie imion i twarzy w 15 minut, czyli dostajecie randomową twarz, randomowe imię, randomowe tam nazwisko z jakiegoś kraju, z jakiegoś kontynentu i trzeba to zapamiętać. Zapamiętywanie dat historycznych w 5 minut, to co ostatnio robiłem na kanale, czyli macie 5 minut na zapamiętanie jak największej ilości dat. Zapamiętywanie obrazków 15 minut, czyli macie abstrakcyjne obrazki. No i speed cards, najbardziej taka widowiskowa konkurencja, czyli zapamiętywanie talii kart w maksymalnie 5 minut. Rekord świata aktualny wynosi około tam 12,5 sekundy, jeżeli chodzi o oficjalny, jeżeli chodzi o talię kart, no, czyli kosmos, nie? Jakby tak to wygląda. Dominic O'Brien, no dokładnie. Jeżeli chcemy mówić o sportach pamięciowych, musimy przede wszystkim wymienić postać tego gościa, który był takim pierwszym mnemo jakby celebrytą. Ja od tego gościa też zaczynałem, ja po jego gdzieś tam zauważeniu wkręciłem się w ogóle w sporty pamięciowe. Ten koleś był pierwszym mistrzem świata i to mistrzostwo świata zdobywał ośmiokrotnie na przestrzeni 10 kolejnych lat, czyli w latach 9-1, 2001 był ośmiokrotnym mistrzem świata.
No i gościem, który właśnie wprowadził ten sport na salony, że tak powiem. On występował w nieliczonej ilości tam w telewizjach, w radiach, w prasie i tak dalej. Nagrywali o nim film dokumentalny, jak poszedł ograć kasyno w Blackjacka w Las Vegas. To jest to, co mnie właśnie zainteresowało. Więc facet tak potrafił zapamiętywać karty po prostu, że to kasyno gdzieś był w stanie z tym kasynem wygrywać. Wymyślił też przede wszystkim swoje systemy pamięciowe, czyli takie systemy pamięciowe, które wcześniej w ogóle nie miały miejsca, więc stworzył podwaliny w ogóle pod nową teorię, jeżeli chodzi o systemy pamięciowe, pod trening w ogóle pamięci, pod trening tego sportu jako tako. Więc tutaj był w takim temacie pionierem, czyli wymyślił coś, co dotychczas nie mieliśmy. Więc wiele po prostu mu zawdzięczamy. Jeżeli chodzi o sporty pamięciowe, to jest mega ciekawa postać. <clears throat> Mistrzostwa Świata Pamięci w Kuala Lumpur w 2003 roku. Dlaczego o tym tutaj wspominam? Dlaczego pokazuję akurat Kuala Lumpur? Ponieważ rok 2003 to był pierwszy raz, kiedy Mistrzostwa Świata wyszły poza Londyn, w ogóle poza Anglię. Dotychczas te Mistrzostwa Świata odbywały się w Londynie. W 2003 roku odbywały się one już w Kuala Lumpur. Mieliśmy do czynienia z międzynarodową gdzieś tam ekipą zapamiętywaczy tych sportowców pamięciowych. Pojawili się pierwsi sponsorzy, pojawiły się pierwsze pieniądze. Okazało się, że Azja jest bardzo wdzięcznym rynkiem dla tego rodzaju aktywności, dla tego rodzaju sportów, no dlatego tam się skierowali i wtedy mieliśmy właśnie taki pierwszy raz, gdzie te sporty pamięciowe na szerszą skalę gdzieś tam wyszły. Ważne postacie sportu pamięciowego. Tutaj kilka takich postaci wymienię, dość subiektywnie, w mojej opinii takie postacie, które należałoby wymienić. Tych postaci jest oczywiście więcej, no chciałbym Wam jednak kilka przybliżyć. Tak, mamy tutaj Simona Reinharda i Johannesa Maloa. To jeżeli chodzi o Europę, to oni są chyba najlepszymi, największymi propagatorami sportu pamięci, przynajmniej byli, dalej są, byli i dalej są. Johannes jest byłym dwukrotnym mistrzem świata. Simon chyba nie zdobył, aczkolwiek wygrywał więcej takich płatnych turniejów Extreme Memory Championship, gdzie tam więcej było można zarobić generalnie. W każdym razie obydwoje są takimi też legendami pamięciowymi, jeżeli chodzi o Europę. Często występowali też w telewizjach niemieckich, europejskich, na TEDxie przemawiali i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mocno przyczynili się w ogóle do rozwoju tego sportu w Europie. Jonas von Essen, kolejna bardzo ciekawa postać ze Szwecji, też ją tutaj wybrałem, ponieważ to jest taki typowy syn koleżanki waszej matki. Kilka dyplomów tam z różnych uczelni, rekord Guinnessa w takich dziwnych w ogóle rzeczach, jak zapamiętywanie liczby pi pod wodą i tak dalej. Były dwukrotny mistrz świata, milioner, wygrał szwedzką edycję w ogóle milionerów, także w ogóle kosmos, niesamowity łeb, niesamowita głowa, że tak powiem. Też prowadzi, też swoje książki oczywiście wydał. Dotarł też do półfinału czy do finału szwedzkiego Mam Talent w ogóle z tym swoim zapamiętywaniem, prowadzą gdzieś tam tą organizację pamięciową w Szwecji, więc absolutnie po prostu kosmos. Jonas faktycznie zaczął też osiągać takie mega, mega wyniki, lepsze niż wszyscy kiedyś tam mieli. No i też mocno przyczynił się do tego, że ten sport w Skandynawii gdzieś tam mocno się rozpropagował.
No i tutaj mamy teraz dwie największe postacie w historii tego sportu zdecydowanie. Co by o nich nie mówić, przynajmniej co by o jednej z nich nie mówić, mamy tutaj do czynienia z największymi postaciami w historii tego sportu. Być może niektórzy nawet z Was kojarzą tą postać, czyli Andrea Muziego. We Włoszech z youtuberów szachowych ja kojarzę Alessa Santeramo, nie wiem, czy ktoś jeszcze jest. No ale mają też Andrea Muziego, który na sportach pamięciowych zrobił tam 130 czy 150 tysięcy subskrypcji generalnie, czyli da się zrobić w ogóle z tego sport, sport narodowy. Stworzył organizację tego sportu we Włoszech. Włosi też mają piekielnie silną ekipę, jeżeli chodzi o te sporty. No i Andrea jest aktualnym mistrzem świata. No i on zaczął, i on ma już takie wyniki generalnie, że ciężko go pobić. Znaczy, jak on przyjedzie na turniej, to wiadomo, że on go wygra. Generalnie nie ma jakby podjazdu aktualnie do niego nikt, chyba że Mongołowie, o czym zaraz powiem, ale do niego nie ma jakby tutaj podjazdu nikt. On w ogóle zaczął jako pierwszy podpisywać kontrakty reklamowe na przykład z Red Bullem, więc jego zapamiętywanie okazało się bardzo medialne, że nawet z Red Bullem da się podpisać jakby kontrakty tutaj pamięciowe. Też gdzieś tam swoje zajęcia szkoły prowadzi, wydaje swoje książki, przyjeżdża do różnych państw, na przykład na zaproszenie tamtejszych organizacji, którzy mu za to płacą, nie wiem, ostatnio gdzieś tam miał jakiegoś tura po Azji, po Kazachstanie po prostu, gdzie tamte organizacje, czy nawet same państwo go zapraszały i tak dalej. Na TEDxie chyba też przemawiał, więc to po prostu kosmos, największy aktualnie taki mnemocelebryta, nie? No i druga postać, czyli Alex Mullen, obok Andrei Muziego, drugi czy pierwszy. No i są mniej więcej na równym poziomie generalnie, jeżeli chodzi o siłę zapamiętywania. Alex był takim pionierem, jeżeli chodzi o kosmiczne wyniki w zapamiętywaniu. Przed Alexem nikt nie pomyślał, że da się robić takie wyniki, że da się na przykład zejść z talią kart poniżej 15 sekund. Alex był pierwszym gościem, któremu takie rzeczy się w ogóle udawały, który osiągał takie wyniki, że wszyscy patrzyli, wow, jak on to robi. 80 cyfr zapamiętanych tam 11-12 sekund generalnie, jak to się tak da w ogóle? No i się okazało, że się po prostu da, tylko trzeba po prostu w konkretny sposób trenować i tak dalej, i tak dalej. Więc Alex był takim gościem, który faktycznie pokazał, do jakich możliwości ten mózg nasz może dojść i co właściwie z tym mózgiem możemy osiągnąć. Alex też był mistrzem świata, jeżeli chodzi o zawody stacjonarne. Jest aktualnym mistrzem, jeżeli chodzi o Memory League, czyli tą internetową tej wersję, tą najbardziej efektowną, gdzie mamy mecze z komentarzami i tak dalej. Tam dwu czy trzykrotnie Andrea Muziego pokonał, takie legendarne, epickie pojedynki tam się toczyły. Więc aktualnie no Alex tam króluje, jeżeli chodzi o tą online'ową wersję sportów pamięciowych. No i Mongolia. Na Mongolię tutaj sobie postanowiłem zrobić osobną jakby zakładkę, ponieważ Mongolia to jest absolutny fenomen. Nikt nie wie jak, nikt nie wie w sumie dlaczego, skąd, ale Mongolia to jest absolutna potęga, jeżeli chodzi o sporty pamięciowe. Jeśli możecie z czegoś znać Mongolię, jeśli chcecie z czegoś kojarzyć Mongolię, no to tylko z tych jakby tamtych pasterzy, tak, tych ich jaków, tych, mam nadzieję, że mikrofon chodzi, chyba chodzi, tak, z tych ich jaków Z tych stepów, tego koczownictwa, no i ze sportów pamięciowych po prostu, tak? Tam każdy jeden dzieciak, czy potem dorosły, zna sporty w ogóle pamięciowe. Siedzą po prostu, ja mam wrażenie, że oni tam po prostu siedzą i tylko zapamiętują i cisną te poszczególne konkurencje. Jak oni przyjeżdżają gdzieś do Azji, w Europie się pojawiają rzadziej, ale przyjeżdżają na turnieje do Azji, to na nich przyjeżdża ekipa 40 z tej Mongolii i zajmują pierwszych 40 miejsc, tak? Mają też na swoim koncie rekordy świata, mieli też mistrza świata, bo są w sumie dwie organizacje pamięciowe, więc mają chyba nawet w jednej aktualnego mistrza świata i tak dalej, i tak dalej. Absolutny po prostu kosmos. Ten rekord świata w talii kart, czyli zapamiętywaniu talii kart, który wynosi 12,5 sekundy, no to właśnie aktualnie należy do Mongoła, do Shijila, nie? To jakby totalny kosmos. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, ale po prostu oni nic innego nie potrafią tej Mongolii, tylko zapamiętywać i bawić się w sporty pamięciowe, nie? Polacy na Mistrzostwach Świata Pamięci. Jak dotąd mieliśmy na Polaków, mieliśmy szóstkę, czyli to był bracia Boral z Ashem Boral, Jan Baranowicz, to byłem ja i to był Jan Zoń, we dwójkę byliśmy w Wiedniu. W tym roku to grono się powiększy, to znaczy te sporty się po prostu rozwijają, jest nas coraz więcej. Ewelina Preś i Martyna Grela, które mają szansę na dobre wyniki. Nie widziałem jeszcze listy tegorocznych Mistrzostw Świata, bo tam jest ograniczona też jakby pula i ja w tym roku nie jadę. Ale w Szwecji właśnie będzie Ewelina Preś, będzie Martyna Grela, będzie właśnie Janek Zoń. I mają szansę na bardzo dobry wynik, ta trójka. Nie wiem też, czy nawet nie medal drużynowy, po prostu żeby one zdobyły gdzieś tam wicemistrzostwo, czy tam brązowy medal. Jest szansa, mi się wydaje, po raz pierwszy w historii na drużynowy medal. Także zobaczymy. No i Wiktor Komorowski jako junior, on też jest w stanie zrobić bardzo dobry wynik, a jego wynik będzie też się liczył do całości, do narodowego tego, więc nawet nie wiem, czy nie mamy szansy w tym roku na złoto, jeżeli chodzi o rywalizację narodów. Sprawdzę listę, bo na pewno Niemcy będą silni, Włoszy będą silni, jak przyjadą. No i to właściwie tyle w sumie. Niemcy, Włosi. Zobaczymy, co zrobią Szwedzi, jaką kadrę wystawią Szwedzi, bo Szwedzi też mogą mieć szansę. Tak, no i to właściwie tyle, więc jakby jest szansa na to, że będzie medal drużynowy przynajmniej. Indywidualny zobaczymy. Wiktor szansę ma na konkretny medal wśród juniorów. No, to mogą być najlepsze mistrzostwa w historii, także zobaczymy, czy nasi dadzą radę. Postaram się też relacjonować to generalnie, zobaczymy, czy nasi dadzą radę. Maciej Maskow-Kowalczyk. O tej postaci musiałem jakby tutaj wspomnieć osobno. Trudno byłoby o nim nie wspomnieć. To jest człowiek legenda, który porzucił ten sport, który porzucił nas, porzucił community. Znaczy wiadomo, co się z nim dzieje, ale nie wiadomo dlaczego już jakby nie chce działać. To jest koleś, legenda przede wszystkim w kostce Rubika. On w godzinę Ułożył na ślepo 51 kostek Rubika, bijąc rekord świata. W czasach, kiedy Memory League startowało, czyli internetowa wersja tych sportów pamięciowych, był w top 3 na świecie i ja jeszcze to pamiętam, tam był w top 3 na świecie. No ale rzucił, przestał jakby w ogóle trenować. Siedzi w tej swojej Warszawie. Dalej czasem się do nas odezwie, rzadko, bo rzadko, ale tak mniej więcej 3 razy w roku się do nas odezwie. Tam wyśle parę wiadomości i jakby to jest tyle. Gdzieś tam z ukrycia. Także warto sprawdzić w ogóle, bardzo ciekawa to jest postać. Maskow, prosimy, wróć, wróć i zajmij się tym, co potrafisz robić najlepiej, a nie świruj po prostu. Zacznij robić to, co potrafisz robić najlepiej. Nie? No. Czy da się zarobić na sporcie pamięciowym? Odpowiedź prosta, nie da się zarobić na sporcie pamięciowym, przynajmniej na chwilę obecną. No aczkolwiek to się zaczyna zmieniać. W zeszłym roku na przykład w Europie Italia Open Memory Championship, tam za wygranie było 3000 euro na przykład, czyli to już takie nagrody, którymi można gdzieś tam się pochwalić więcej niż w Lublinie u Dawida Czerwa na przykład. Ale generalnie większość takich się odbywa bez nagród albo jakieś symboliczne nagrody. Chociaż mówię, to się zaczyna zmieniać. Znacznie lepiej jest w Azji, samej Azji. Oni tam często mają konkretne budżety na zawody, państwa ich też dofinansowują, rządy i tak dalej, bo to jest gdzieś tam popularne w Azji. I tam już były na przykład turnieje, gdzie pula nagród wynosiła 40 czy 50 tysięcy dolarów. Na przykład w Malezji czy w Singapurze były właśnie takie turnieje. No jak już jest pula 40-50 tysięcy dolarów, no to już można jakiś tam sobie jakiś tam zarobek z tego mieć, nawet jeśli musicie zapłacić po prostu za bilet do Malezji, a wiedzielibyście, że wygracie, no to i tak wam się zwróci, tylko musicie wiedzieć, że wygracie. Nie? W każdym razie to już są gdzieś tam fajne zarobki. Jak Chiny organizowały Mistrzostwa Świata, to też pula nagród wynosiła powyżej 100 tysięcy złotych, nie? Już na tych mistrzostwach, także no da się coś jakby tam w tej Azji z tego uszknąć. Ale ogólnie to nie. Póki co na tych sportach nie da się zarobić. No chyba że właśnie macie swoje szkoły, trenujecie, kształcicie innych i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy wiadomo, to jest podobnie mniej więcej jak w szachach, nie? Jakby na takiej samej zasadzie. Z gry nie zarobicie, ale jak potraficie szkolić, no to się da, nie? Memory League. No właśnie, to jest ten format, który rozwija się obecnie najmocniej, jest najbardziej taki widowiskowy. On się wywodzi z tak zwanego Extreme Memory Championship. Ta platforma była taka sama, tylko tam się nazywało to Extreme Memory Championship. I to jest kadr jeszcze z meczu z USA, gdzie normalnie widzicie, jak tam siedzą kibice z tyłu, jeszcze z drugiej strony też siedzieli kibice i patrzyli, jak oni tam ze sobą rywalizują. Zaraz na tą stronę wejdziemy, ja wam tą stronkę pokażę.
No i tam macie 6 konkurencji, które trwają maksymalnie minutę, czyli w minutę musicie zapamiętać 80 cyfr maksymalnie, w minutę talię kart, w minutę 30 obrazków, mówię maksymalnie minutę, 30 imion i nazwisk, 30 imion i nazwisk tych międzynarodowych i 30 imion i 30 słówek. Tak, w ten sposób. Więc macie 6 takich konkurencji po prostu tam dostępnych. No i potem macie 5 minut na ich odtwarzanie. No i tam normalnie mamy kanał na Twitchu, który nazywa się Memory Sports TV. No i tam normalnie są organizowane mecze, komentarze, macie statystyki zawodników, ratio i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo, bardzo gdzieś tam szczegółowe statystyki. No i tutaj właśnie Wam zostawiam linki, pokazuję Wam linki do memoryleague.com, do Memory Sports Twitch, do Memory Sports TV na Twitchu. Na memoryleague.com każdy właściwie może się zalogować. Możecie sprawdzić od razu, jak to tutaj wygląda. No i ja Wam pokażę po prostu od razu, jak to tutaj wygląda. Tak wygląda właśnie strona, jeżeli chodzi o Memory League. Ja jestem z automatu zalogowany. Weźmiemy sobie trening, podstawowy trening obrazków, ponieważ je się robi w sumie najprościej i w sumie gdzieś tam fajnie się ogląda. Także tak. Mamy właśnie do zapamiętania 30 obrazków. Ok, mamy do zapamiętania 30 obrazków i maksymalnie minutę na to właśnie, żeby je zapamiętać, nie? Tak jak tutaj mówiłem, potem mamy 5 minut na to, żeby je odtworzyć. Ja polecę takim trochę wolnym tempem, tak żebyście zobaczyli po prostu, jak to tutaj wygląda. I to jest to, co wy widzicie, bo coś innego widzą widzowie, a co innego widzicie wy oczywiście, nie? Jak to się to ogląda. Dobra, no to pokazuję wam jedną z podstawowych konkurencji formatu online, jeżeli chodzi o sporty pamięciowe. Jedziemy. Okej. No i teraz trzeba to po prostu odtworzyć, nie? Szczęście to było tego. Macie, widzicie, te obrazki są rozwalone generalnie teraz i musicie je odtworzyć w dobrej kolejności, takiej jak to było przy zapamiętywaniu. Dobra. To była taka siatkarka, ta. I dobra, tu była tak, tak. To.
Koleś z... To... Tak. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. To było to i to. To było tak. To było... To był ten krasowiec albo? Było tak, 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 to było tak. To było to, tu ten, tak. Tylko, no widzicie, są dwa jeziora podobne generalnie i które było w którym miejscu teraz, nie? To dobre pytanie. Wydaje mi się, że to było na początku, ale pewności jakby nie mam takiej stuprocentowej. Ale chyba tak. No i że będzie jeden błąd, no. Bo ty, tak, tak. No właśnie, to jest czasem problem przy obrazkach generalnie, że macie podobne, nie? Są na przykład dwa jeziora i które było które teraz. Wydaje mi się, że było tak, ale też cholera wie. No dobra, okej, no zobaczymy, czy było dobrze. No odwrotnie, dobra, okej, <laughs> czyli to było tam, a to było tam, no dobra. Okej, te 21,5 sekundy to jest taki już, to jest bardzo dobry wynik generalnie. Jak dla mnie, dla mojego poziomu nie jest to jakoś tam mega okej. Ja mam rekord na poziomie tam 11 sekund z kawałkiem, to jest mój rekord, jeżeli chodzi o obrazki. To już jest kosmiczny wynik, ale żeby zrobić wynik 21-sekundowy już trzeba mocno trenować, no nie wiadomo, i trzeba te systemy i tak dalej tam znać. W każdym razie tak wyglądają te konkurencje na przykład na Memory League. Te obrazki są po prostu jedną z nich. Tak one tutaj wyglądają. No i to tyle, myślę, dzisiaj na początek, jeżeli chodzi o taką genezę sportów pamięciowych, jak one tutaj wyglądają. Ten filmik tak trochę się przydługi zrobił. Mam nadzieję, że pokrótce wiecie już mniej więcej, o co tam chodzi. Pewnie wiele pytań się pojawi na bieżąco, to się będzie w kolejnych filmikach wyjaśniać. Piszcie, komentujcie, na wszystkie pytania gdzieś tam chętnie Wam odpowiemy. Linki Wam gdzieś zostawiam. Zostawiam Wam też jakby tutaj w opisie. A jeszcze jedną rzecz. Nie powiedziałem Wam czegoś przy okazji właśnie Johannesa Mahlowa i Simona Reinharda. Oni zagrali w świetnym filmie, który nazywa się Memory Games. Kapitalny film właśnie, który pokazuje, czym są sporty pamięciowe. Taki dokument o tym, jak jechali oni na Mistrzostwa Świata właśnie w Azji. Simon Reinhard i Johannes Mahlow. Dominic O'Brien w ogóle też tam występuje. I on jest na Netflixie, z tego co kojarzę. Także polecam. Możecie sobie zobaczyć ten Memory Games. Także linka Wam też do tego podrzucę. Dobra, trzymajcie się. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Nie zapomnijcie zasubskrybować z dzwoneczkiem najlepiej, to będziecie wtedy dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Oczywiście możecie nas znaleźć też na socialach, Facebooku, Instagramie oraz na TikToku. Także zapraszamy do śledzenia, trzymajcie się, no i do następnego.